Kurde, fajny materiał. Mam coś do pokazania, ale zaraz oczywiście powiecie mi, że to jest reklama. Zaznaczę nawet lokowanie, żeby nie było, że, że ktoś mi tutaj zarzuci coś, że to nie jest reklama w jakiś sposób. Tylko słuchajcie, jest tyle ludzi, którzy potrzebują jakoś sobie z tym poradzić, że myślę, że ten materiał powinien obejrzeć każdy.
Kto ma fotowoltaikę, a już ci, którzy mają fotowoltaikę na nowych zasadach, to już koniecznie.
Potem zrobicie z tym, co chcecie. Ale obejrzeć warto. A jeżeli ktoś z waszych znajomych ma taki problem, to udostępnij ten film. Słuchajcie, problem z za wysokim napięciem. To jest jeden problem fotowoltaiki, ale jest jeszcze jeden problem, nie wiem czy nie ważniejszy w sumie, jeżeli chodzi o tych, którzy są na nowych zasadach. Bo krótko mówiąc, troszeczkę jesteście tam robieni w konia yy, z cenami tej yy, energii, czyli sprzedajecie tanio, yy, kupujecie drogo, a jest na to rozwiązanie. Za chwileczkę z moim gościem porozmawiamy na ten temat. Zapraszam na ten odcinek. Myślę, że to jest bardzo ważny odcinek dla wszystkich netbillingowców. Sprawdzę, czy się mieścimy w kadrze, bo ja to jestem szczuplutki, więc ja powinienem być, ale ty to ja nie wiem, czy...
A, i co, idziesz zobaczyć, czy co?
Ja to się mieszczę na pewno, bo jestem szczuplutki, ale Damian może się nie mieścić.
Ciągnę brzuch.
Wciągnij brzuch. Każdy cię kojarzy z tego całego eko O Z E P V, ale głównie yy, opowiadałeś i w sumie to urządzenie służy do obniżania napięcia, nie?
Tak, taki był zamysł główny pierwszy, ale tak, czyli głównie urządzenie miało działać tylko do obniżania napięcia, ale z tytułu tego, że posiada pomiary energii, napięcia i natężenia prądu, e, wynikła druga funkcja, e, bardzo e, przydatna w tym momencie, czyli autokonsumpcja.
Właśnie. Słuchajcie, bo chodzi, o co chodzi? Chodzi o to, że tak jak ja mam na przykład na starych zasadach, to mnie w sumie średnio interesuje, jaka będzie cena energii do momentu, do momentu, kiedy nie będę musiał jej dokupować.
Kiedy dzisiaj nie skończy to, co wyprodukowałeś.
To, co, to, co jest w magazynie. A niestety w tym net billingu, czyli na tych nowych zasadach, nie dość tego, że musicie zadbać o to, żeby mieć dobre napięcie, no ale o tym akurat musimy zadbać również przy yy, starych zasadach, przy net meteringu, ale co ważniejsze w tym przypadku, no to zasadniczo yy, jak to wygląda?
Tak, tak, dokładnie.
Powiedz, powiedz, bo sprawdzałeś to nawet dzisiaj.
Tak, sprawdzałem, dokładnie sprawdzałem.
Chodzi o ceny, bo poczekaj, już tylko dokończę. Chodzi o ceny, za jakie sprzedajemy tą energię i za jakie odkupujemy.
I jest tutaj też taka fajna funkcja, którą można by wykorzystać, a najpierw pogadajmy o tym, bo tutaj y, sprawdziłeś to po kartkę ma, kartkę, przygotował sobie kartkę, żeby nie było, no.
Tak, dokładnie. Kartkę, żeby się nie pomy-, żebym się o dwa grosze nie pomylił.
I mówimy o y, taryfie G jedenaście, bo to, na to żeśmy sprawdzali, nie?
A nasze, nasze taryfy to odpowiadają no, temu, za ile odbieramy tą energię, nie? A dostajemy no, na, na nowych zasadach było tak, w maju było trzydzieści osiem groszy, w czerwcu czterdzieści pięć.
Okej. Poczekaj, trzydzieści osiem groszy sprzedajemy energię.
Sprzedajemy, oddajemy tyle, po tyle, czyli gromadzi nam się no, w magazynie, w skarbonce, ja to mówię tak.
W magazynie tak. W skarbonce, tylko ta, ta skarbonka ma jeszcze jeden minus, ale to zaraz o tym powiem, no.
Tak, trzydzieści osiem groszy w maju, w czerwcu czterdzieści pięć i w lipcu czterdzieści cztery grosze.
To już są ceny takie konkretne, czy tam jeszcze
To, nie, to, to są same ceny energii.
same ceny energii?
Same ceny energii i po tyle nam się gromadzi w skarbonce. A odbieramy to, wyliczałem to w taryfie G jedenaście po złoty dwadzieścia osiem.
Oczywiście mówimy o złoty dwadzieścia osiem wtedy.
To już brutto, to już jest cena brutto z przesyłem, razem z przesyłem.
Tak, z przesyłem i jeszcze po, yy, po tych wszystkich tarczach yy, śmiesznych, które...
Nie, nie, to, nie, to już jest te złoty dwadzieścia osiem, jak już przekroczymy, yy, przekroczymy, tak, przekroczymy tarczę, te dwa tysiące.
No tak, czyli po tarczach. Tak, skończą nam się te wszelkie tarcze solidarnościowe, czy tam jak one się tam zwią.
Tak, w taryfie, w taryfie G dwanaście W jest to, le, jest to lekko rozbieżne, ponieważ wychodzi złoty trzydzieści dziewięć w tej dziennej taryfie, a złoty osiemnaście w nocnej.
To tylko taka różnica jest między...
Tak, taka jest różnica po, po już wykorzystaniu tego limitu dwóch tysięcy. Wszyscy mówią, że ceny się wyrównały, ceny energii się wyrównały, ale ceny przesyłu zostały zmienne. Także też mało kto o tym mówi, bo przesył tutaj w, ta-, w taryfie dziennej wychodził chyba czterdzieści parę groszy, czterdzieści osiem groszy, a w taryfie nocnej dziewięć groszy. Także jeszcze jest różnica około trzydziestu groszy między taryfą dzienną a nocną.
No dobra, i powiedz mi, w jaki sposób miałoby to urządzenie pomóc nam w tym, no bo ja tutaj widzę różnicę mniej więcej, no może nie jest równiutko razy, nie no jest prawie razy trzy.
No, przyjmijmy ta, tą taryfę jedną stałą złoty dwadzieścia osiem, a oddajemy po czterdzieści cztery grosze. No to mamy około trzysta procent, tak? cztery, osiem, dwanaście.
Czyli trzy razy taniej sprzedajemy energię, niż ją możemy później odkupić, krótko mówiąc.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tylko że tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, a chyba dobrze pamiętam, to sprzedajemy tylko w, w sensie płacą nam tylko i wyłącznie za cenę energii.
Tak, za cenę energii. Ta energia nam się gromadzi w skarbonce.
A niestety odkupić musimy jeszcze z przesyłami i ze wszystkim.
Przesyłem, tak.
Czyli to, co my wysyłamy, to nam za te przesyły nie płacą.
Nie, no bo dobrze, że się my nie musimy dopłacać, całe szczęście.
Dobrze, ale, ale też jest problemem tutaj akurat w tą stronę, też jest problem taki, że yy, później jak kupujemy po te złote dwadzieścia osiem, to nie możemy na te całe złote dwadzieścia osiem użyć tych naszych czterdziestu czterech groszy, bo to jest tylko za energię czynną możemy zapłacić.
No, tak, musimy, no, musimy, przypuśćmy, energię z trzech kilowatów, którą oddaliśmy, odzyskujemy jeden kilowat. Tak to mniej więcej wychodzi.
Okej, no dobra. Powiedz mi, w jaki sposób miałby, miałoby to urządzenie według Ciebie pomóc?
Tak, sterownik do autokonsumpcji y, używamy w ten sposób, że wszystko zależy od tego, na co zużywamy energię najwięcej. Czy mamy możliwość zużycia jej w ciągu dnia, żeby wie, wieczorem czy w nocy już jej nie używać. Czyli to jest tak, y, ciepła woda użytkowa to, to jest taki pierwszy, największy pożeracz energii w domu.
Mhm.
To jest y, połowa całego rachunku no, za energię w domu, to jest ciepła woda użytkowa. To mam sprawdzone u kilku klientów, włożony watomierz do gniazdka, grzałka do bojlera i wychodzi między czterdzieści a sześćdziesiąt procent całego rachunku domowego to jest no, cena energii, jeżeli jest grzane grzałką elektryczną. Jeżeli pompą ciepła, to wiadomo, współczynnik tam jest jeden do trzech, czyli jest to bardziej ekonomiczne, nie?
Okej. Okej.
Ale sterownik e, po uruchomieniu autokonsumpcji widzi, jaka energia, on, on ma tam w sobie przekładniki prądowe i widzi, jaka energia chce wypłynąć do sieci, pomimo tego, co zużywamy na bieżąco w domu. I wtedy z taką mocą może uruchomić grzałkę w bojlerze.
Czyli to nie jest na zasadzie załącz, wyłącz, tylko to jest na zasadzie dopasowania mocy, jaka jest potrzebna w tym momencie.
Nie, nie. Tak, dopasowania ile energii. Tak, tak. W tym sterowniku są regulatory z płynną modulacją, także on moduluje mocą i tylko taka energia, jaka chciałaby by, by wypłynąć w pierwszej kolejności. To, to urucha, uruchamiamy odbiornik, czyli grzałkę.
Okej. Okej.
Tak, i nie, nie.
Grzałkę, ale z tego, co mi też powiedziałeś, to niekoniecznie musi być to grzałka, bo jeżeli na przykład są pompy ciepła, na przykład jeżeli ktoś ma pompę ciepła i pompa ciepła ma możliwość wpięcia się w nią, tak?
Tak, w, w pompach ciepła rozmawiałem no, z, w, w Kołtonie. W Kołton ma takie specjalne wyjście, po której, no, do której można zapodać sygnał ze, ze sterownika i ona w, te, w tym momencie grzeje do maksymalnej ustawionej temperatury.
Mhm.
Czyli jeżeli mamy z, dodatkowy jakiś większy bufor zrobiony ciepła, to grzejemy tą wodę w ciągu dnia do wyższej temperatury i korzystamy z tego w nocy. A, a pompa się nie, nie uruchamia się w nocy i nie pobieramy tego prądu drogiego.
No dobrze, ale poczekaj. No dobrze. Czy, ty, tylko że y, minusem tego rozwiązania, troszeczkę takim minusem jest to, że jednak chcąc mieć tą, y, ten magazyn, nazwijmy go ciepła, to musimy y, zainwestować w większy bufor niż zazwyczaj jest zastosowany do pompy ciepła, bo jeżeli będzie, nie wiem, bufor trzystulitrowy, to trochę to się minie, minie z celem, bo nie, nie zgromadzimy tej energii tyle.
Tak, tak, tak. Nie, nie, trzysta litrów to nie, ale bufory, same, same zwykłe bufory nie są drogie.
Okej, czyli nawet dołożenie bufora, w sensie w jakimś szeregu, nie?
Tak.
Miałoby sens. I posłuchaj, ale rozumiem, że na grzałce będzie to działało tak, jak powiedziałeś wcześniej.
Jeden do jednego.
Tak, tak, ale chodzi mi o tą moc, że będzie modulowało nam grzałkę, tak?
Tak, moduluje mocą grzałki.
A przy takiej pompie ciepła już raczej modulacji nie będzie.
Przy takiej pompie ciepła nie będzie modulacji, ale jest w sterowniku ustawie, ustawienie, o, od jakiej mocy ma się, może się urządzenie uruchomić. Czyli, czyli jeżeli wiemy, że pompa maksymalnie pobiera tam cztery kilowatowy energii, to ustawiamy, że sterownik ma zadać, zadać sterowanie do pompy po przekroczeniu mocy czterech kilowatów. Czyli dopiero jeżeli oddajemy do sieci cztery kilowatowy lub więcej, to wtedy uruchamia się sterowanie do pompy ciepła.
Okej, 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 okej.
Czyli nie, dążymy do tego, żeby jak najmniej pobierać z sieci.
Mhm.
Podczas produkcji.
Jak najmniej pobierać z sieci i jak najmniej wysłać do sieci tak naprawdę te.
Jak najmniej wysyłać do sieci. No jeżeli nasza, mamy fotowoltaikę która produkuje dziesięć kilowatów, a nasza pompa zużywa cztery kilowatowy, no to reszta i tak niestety zostanie oddana do sieci, no bo nie mamy co z tym zrobić.
Mhm.
Ale, ale to, co możemy, to zużywamy, nie?
No dobra. Dobra, czy ja dobrze rozumiem też, że w taki sam sposób yy, zadziała nam yy, ten problem, który u niektórych występuje, czyli podwyższonego napięcia w sieci. Że jeżeli będzie za wysokie napięcie w sieci, to rozumiem, że urządzenie również zarządzi nam, żeby...
W, pier- w pierwszej kolejności moduluje mocą grzałki, bo to napięcie skacze, on, on, on wachluje i musi być to jakiś odbiornik rezystancyjny, który moduluje tą mocą.
Czyli na przykład grzałka.
Tak, czyli grzałka. Ale jest możliwość po przekroczeniu jakiejś mocy grzałki, jeżeli mamy inny odbiornik kolejny, no czyli może być to jakiś klimatyzator, pompa ciepła, czy, czy ładowarka, ładowarka, którą ładowarką możemy naładować sobie, sobie magazyn energii, baterię jakąkolwiek, cokolwiek.
Czy samochód elektryczny?
I uruchamia się wtedy, może być samochód.
Bądź samochód.
Po przekroczeniu jakiejś mocy oddawany do, do sieci, załącza się przekaźnik, stycznik w sterowniku i załącza ładowarkę w samochodzie.
Mhm. Okej.
Oczywiście, jeżeli mamy w ciągu dnia samochód stojący w domu.
Okej. No nie no, jasne, no wiem, no dobra, no ale kurde, no chodzi o to, żeby było dużo możliwości, a tutaj wychodzi na to, że to urządzenie zasadniczo daje nam sporo możliwości i pewnie jeszcze są nieograniczone, w sensie yy, to jest tylko kwestia pomysłu, jaki chcemy zastosować, nie?
No, no tak, no ale, no, ale przypadki są różne. No możliwości daje dużo. Tak, dokładnie. Na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jeżeli będzie te rozliczanie godzinowe, to już mamy przygotowany system, że będzie uruchamiać się sterownik w najtańszych godzinach energii.
Mhm.
Będzie trzeba tylko wiedzieć, ile godzin potrzebujemy dziennie, żeby uruchomić jakiś tam odbiornik, czy tam zagrzanie wody, czy podgrzanie właśnie wody przez pompę ciepła może w najtańszych godzinach.
Czyli chcę, poczekaj, czyli okej, czyli, czyli yy, nawet nie będzie, czyli tak, najpierw będzie patrzyło na to, co się dzieje z naszej elektrowni, że tak powiem, na dachu, a potem, jeśli będzie
Napięcia pilnuje cały czas, to jest priorytet, żeby się nie wyłączyło, to jest priorytet, działa to zawsze, a potem, potem dodatkowe funkcje.
priorytet. Dobra. Okej. I tutaj jeszcze, czyli teoretycznie będzie można sobie kombinować na zasadzie takiej, że jak jest na przykład wysoka cena energii, to wtedy ma wysyłać nam do sieci. Na, tak, tak, tak to ma działać?
Znaczy nie, sterownik, on zużywa, no, uruchamia zużywanie energii, a oddawanie z magazynu to wtedy już trzeba, trzeba ustawić no, innym urządzeniem wtedy, w tym przypadku.
Okej. A, okej, bo ja już, już
Tak, tak. Nie, nie, to nie, to nie jest złoty środek na wszystko, nie?
ja chciałem już zakombinować, żeby to od razu też pilnowało tych cen i żeby później na koniec tylko wyśle mi es em es a.
Nie, nie. Trze- Gdybyś założył takie urządzenia dwa, to drugim urządzeniem mógłbyś uruchamiać ładowarkę w najdroższych godzinach energii.
Okej.
To powiem Ci, to jest też pomysł. Nie, dopiero teraz wymyślany przez Ciebie.
Okay. Jakby co, to dwadzieścia procent dla mnie z tego pomysłu tam.
To. No ale to trzeba by baterię mieć Odpowiednio dużą, no ale to jest to do, do, do realizacji.
Jest to do zrobienia, ale to jest super by było.
Było, w tamtym roku była różnica pod koniec wakacji. W ciągu dnia była cena energii tam po trzydzieści osiem groszy, a wieczorami dochodziła do trzy dwadzieścia.
Mhm.
Taka była różnica.
Dobra, Damian, bo ciężko, yy, po, bo zaraz pokażemy też to urządzenie, jak to wygląda i tak dalej, ale chciałbym to w tym momencie, jeżeli ktoś by był zainteresowany, to żeby po prostu tutaj się pojawi do Damiana yy, mail, żebyście napisali, jeżeli jesteście zainteresowani, bo tak, możemy mówić sobie o cenach, ale to my mówimy o cenach, które są dzisiaj jest trzydziestego czy tam dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i co z tego, że ty powiesz dzisiaj tą cenę, jak yy, rynek za chwilkę zweryfikuje, że musi być wyższa bądź niższa i to jest bez sensu, ale tak pi razy oko, mniej więcej z takim montażem takie urządzenie, bo rozumiem, że ty się też zajmujesz montażem, tak?
Zajmuję się montażem, chociaż może to założyć każdy elektryk, nie? Jeżeli, jeżeli ktoś ma jakiś problem, to śmiało może dzwonić, można, może, można numer podać, także pomogę zawsze, czy tam w konfiguracji, w ustawieniu, albo mailowo można pisać, no, to potrzebuję.
Aha. Mhm. Niech lepiej piszą mailowo, wiesz, bo jak... Ta, bo jak zaczną dzwonić, to ty nie będziesz miał kiedy pracować.
Tak.
Dobra, mniej więcej, pi razy oko, ile to urządzenie kosztuje?
Pi razy oko, samo urządzenie kosztuje około tysiąc pięćset złotych netto.
Mhm.
Czyli to jak kupuję to instalator, to może to potem tam osiem procent zrobić. Można na to wziąć dotację z mojego prądu. Jest jako, jak, jako M S, system zarządzania magazynem energii cieplnej.
Jako ten E M S, tak? Okej.
Jest na to do trzech tysięcy, mo-, można, można na to dostać.
Tylko że żeby dostać trzy tysiące, to trzeba wydać sześć, nie?
Trzeba wydać sześć, no ale
No ale to można sobie kupić kilka, no. Czy nie? Nie można.
no można kupić kilka.
<laughs> Dobra, żartuję sobie oczywiście. Dobra, przejdźmy za chwileczkę, pokażesz mi, jak to jest, jak to mniej więcej jest yy, poskładane. To już wiecie, że możecie do Damiana napisać. Co jeszcze chciałeś dodać, bo tu widzę, że sobie więcej wynotowałeś.
Nie, nie, to tylko, tylko, ty-, tylko ceny sobie zapisałem, żeby nie za-,
Widzisz? A ja ci mówiłem, żebyś nie notował, że wszystko pójdzie, bo jak człowiek wie, o czym mówi, to i samo idzie.
ale
Idziemy do urządzenia, zobaczmy, opowiesz mi, co tam, co tam ciekawego się składa, bo widziałem, że to ty już masz tak to zamontowane na tej...
tak, mam, mam przygotowane gotowe zestawy, także
Ale i takie zestawy też mo- można...
takie zestawy też mo-, też można kupić gotowe.
Tak?
Tak. Jak ktoś nie chce, nie chce złączać, to kupuje gotowy zestaw, tylko wpina zasilanie, wyjście prądu do grzałki i, i, i załatwiona sprawa.
Czyli... Aha. A, ja żeby, a jakby ktoś chciał, żebyś jednak ty to zamontował, to mniej więcej jaki to jest koszt?
Eee, koszt u mnie kosztuje robocizny tysiąc złotych.
Zależy pewnie. tysiąc złotych. Aha. Ale do...
Elektryk czasami może to zrobić taniej, no ale nie, tysiąc złotych to już jest cena z dojazdem.
A dojazd? Znaczy... Taka ryczałtowa w sensie.
Tak.
Czyli yy, może być tak, że Damian zarobi, a może być tak, że Damian słabo zarobi, bo jak pojedzie gdzieś, yy, bo wyda na paliwo
Bo wyda na paliwo. Organizuję sobie no, trasę po Polsce, także...
w ten sposób. Dobra, idziemy do urządzenia. Opowiedz, Damianie, co my tutaj mamy.
Tutaj mamy gotowy zestaw złożony. E, A co wchodzi w skład zestawu, który, który, który po prostu kupujemy? Wchodzi w skład regulatory z płynną modulacją, to są trzy sztuki regulatorki.
Tutaj jest cały układ pomiarowy, cały mózg, cały sterownik z antenką, bo komunikacja jest po Wi-Fi, aplikacja jest do tego. Jest do zestawu czujnik temperatury, który pełni funkcję temperatury minimalnej, temperatury maksymalnej i temperatury autokonsumpcji. I w skład jeszcze tego wszystkiego wchodzą przekładniki prądowe, trzy sztuki, które zapinamy na przewód, na przewody przy liczniku, żeby przekładniki widziały, żeby sterownik widział, jaki prąd chce wypłynąć do sieci właśnie do tej funkcji autokonsumpcji. A jeżeli ktoś chce cały gotowy zestaw, to e, może wziąć taki zestaw złożony z termostatem, z kontrolkami zadziałania fazy, z licznikiem, z pakietem zabezpieczeń. E, zabezpieczenia są do regulatorów i osobne, osobne topikowe do, do układu pomiarowego.
Dobra, słuchaj, bo jeszcze widzę tutaj te rury. Dwie grzałki i jakaś rura. O co tu chodzi?
Tak, to są grzałki. Grza, grzałki są po to, bo cały zrzut energii się odbywa na podgrzanie wody użytkowej, no, w pierwszej kolejności, czyli na, na grzałkę trójfazową. To musi być grzałka trójfazowa. Jeżeli ktoś ma grzałkę jednofazową, to musi wymienić tak, na taką trójfazową. To są trzy pojedyncze grzałki w jednej obudowie.
Mhm.
E, tutaj mam taką rurę. Jest ona po to, jeżeli ktoś nie chce ingerować w zbiornik wody użytkowej, przypuśćmy, jeżeli ktoś ma pompę ciepła, mają na gwarancji, albo jakąś szafę ma z pompą ciepła, to wtedy tą grzałkę wkładamy tutaj, wkręcamy w tą rurę i montujemy to wszystko hydraulicznie. Czyli zasilanie wody i wylot ciepłej wody. No, podłączamy to pod cyrkulację i ta woda jest przepompowywana do, do zbiornika wody użytkowej.
Dobra, coś jeszcze wspominałeś mi o jakiejś ładowarce, żeby jeżeli nie chcemy, jeżeli nie mamy możliwości ładowania wody, to możemy ładować sobie chociażby akumulatory.
Tak. Tak, jeżeli nie mamy, jeżeli nie mamy możliwości, albo nie mamy, nie mamy te, takie, takiego zużycia wody użytkowej, możemy e, pod sterownik podłączyć. W sterowniku są dodatkowe trzy przekaźniki, to jest bardzo ważna funkcja. Jeżeli nie chcemy grzać grzałką, możemy wysterować tym przekaźnikiem jakikolwiek przekaźnik, założyć sobie gniazdko i możemy uruchomić na przykład ładowarkę. A tą ładowarkę, ładowarką możemy podłączyć sobie baterię czterdzieści osiem woltów i zamiast grzać wodę, możemy sobie naładować jakiś magazyn energii. Także to już jest, możliwości są różne.
Okej. Znaczy to nie musi być też czterdzieści osiem woltów, zale-, zależy jaką...
Nie, nie musi być czterdzieści osiem, może, może być dwanaście, może być dwadzieścia cztery, cokolwiek. Wszystko zależy, kto jaką ma ładowarkę i jaką baterię, nie?
Mhm, okej. No to chyba w sumie wszystko mi wytłumaczyłeś.
No tak, tutaj jeszcze mamy taki, taki szybki zestaw przygotowany typowo do autokonsumpcji.
Czyli mamy tylko trzy, trzy przekładniki prądowe, które mierzą, mierzą prąd, układ pomiarowy, zabezpieczenia i gotowe gniazdka, trzy sztuki, gdzie możemy wpiąć taką ładowarkę albo grzałkę jednofazową, co, cokolwiek, czy trzy grzałki.
No dobrze, ale czyli to yy, możemy stosować bez tamtego pierwszego, co jest...
Tak, to jest tylko zestaw tylko do autokonsumpcji, do zużywania energii no, w tych tańszych godzinach.
A, okej, okej, okej.
Tak. Czyli jeżeli, jeżeli wejdzie ten system godzinowy no, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, albo w tej chwili, jeżeli chcemy, chcemy skorzystać z prądu własnego, z produkcji, a nie chcemy go oddawać. Także gotowy zestaw z gniazdkami. I,
A jaki to jest koszt?
e, to jest koszt podobny, jest dwieście złotych tańszy od, od, tego, od tego zestawu, bo to tylko różnica jest regulatorów.
Okej. Okej, ale w tym pierwszym zestawie tych liczników i tej skrzynki na dole nie ma.
Znaczy nie, ne, konfiguracje są różne, licznik można założyć, licznika nie trzeba zakładać, także wszystko zależy kto co, kto co potrzebuje, na, na ile się czuje finansowo.
Okej, rozumiem. Ale rozumiem, że w tej podstawowej, czyli za te tysiąc pięćset złotych, o których mówiłeś, to jest...
To, to, to są te elementy podstawowe.
Okej.
Gotowe zestawy są, są po prostu wyceniane indywidualnie.
No dobra. Dobra, to już wszystko wiemy. Wszystko wiemy, co dla kogo, co dlaczego. Taką bazukę też możecie sobie zamontować, jeżeli byście chcieli mieć yy, ciepłą wodę w różnych układach, bo to, to też można byłoby zastosować w sumie, jeżeli mamy na przykład, nie wiem, piec gazowy, a chcemy i piec gazowy jest pod bufor podpięty i chcemy sobie, że tak powiem, z grzałki dogrzewać to, co miałoby pójść do sieci za grosze, bądź z, auto, z nadprodukcji naszej.
Tak, dokładnie. Tak. Ludzie montują takie sterowniki właśnie no, też do dużych buforów ciepła, dwa tysiące litrów no, wody, wody, wody kotłowej. I na, na zimę grzeją sobie gazem, a w okresach przejściowych uruchamiają autokonsumpcję i grzeją właśnie zbiornik, no, żeby sobie podgrzać wodę w zbiorniku no, na, kolor, na kaloryfery czy na podłogówkę.
Okej. No dobra, słuchajcie, to jakby co, to teraz obok wyświetla Wam się jeszcze raz mail, jeżeli byście byli zainteresowani, to kontaktujcie się, Damian Wam tam wszystko wytłumaczy. Jeżeli wiecie, czego chcecie, to piszcie, czego chcecie. To będzie naj, najszybsza forma komunikacji.
Tak jest.
Dobra, dziękuję bardzo. No i co? Fajny materiał? Napiszcie, yy, co uważacie na ten temat, bo bardzo mnie to ciekawi. Czy w ogóle korzystacie z tego typu rozwiązań, a może macie jakieś swoje sposoby, pomysły na to, żeby sobie poradzić z takimi problemami. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcjach. Kurde, brakuje mi już jakieś niewiele do tych stu tysięcy, już się doczekać nie mogę. Człowiek tutaj się dwoi, troi, żeby te sto tysięcy subskrypcji zdobyć, a wy kurde nie klikacie, więc liczę na was. Dzięki, na razie, cześć.